Koalicji uważacie się za ludzi postępowych, a tak naprawdę reprezentujecie przeszłość. Czasy biurokracji lewicowych bzdur o pięćdziesięciu płciach czy cenzura w sieci są już niemodne. Wiatr wieje na szczęście w drugą stronę, a wy dalej wierzycie i dążycie do cenzury. Tak bardzo boicie się krytyki, że pod pretekstem dezinformacji w priorytetach rządu na czas prezydencji wpisujecie walkę z dezinformacją na temat polityki klimatycznej Unii Europejskiej. Wasze przemyślenia o zamknięciu X-a to pomysły prosto z P R L u. Gdybyście żyli sześćdziesiąt lat temu, zagłuszalibyście tak jak wtedy Radio Wolna Europa. Czy wasze plany zakładają może współdziałanie z odchodzącym kanclerzem Scholzem, który wprost mówi, że wolność słowa w Niemczech i Europie nie jest dla tak zwanej skrajnej prawicy? Polacy mają prawo wiedzieć, jakie rząd ma plany dotyczące ograniczenia wolności słowa w internecie. Składam wniosek formalny o odroczenie obrad, żeby dać czas panu premierowi na przygotowanie informacji o planach legislacyjnych dotyczących ograniczenia wolności słowa. Zadeklarujcie się, po której stronie w tym kulturowym sporze jesteście.